Dzień dobry, witam kochani. Dzisiaj przychodzę z przesłaniami z górnej półki, e, czyli głównie anielskie siły, które chcą coś przekazać Wam na ten czas, na ten moment. Więc dobra, zaczynamy. Jak listy, to listy. Ku pokrzepieniu serc, więc mamy wróżbę wyboru, mamy trzy koperty. Jest koperta różowa, żółta i czerwona. Proszę, wybierzcie intuicyjnie. Być może potrzebujecie dwóch kopert. Ok, nie ma sprawy. Może ktoś i trzech. Natomiast na pierwszy rzut. Tak i koniec. To, co podpowiada Wam intuicja, dla Was to jest znak. Ja tu jestem z całą anielską brygadą i zaczynamy. W tasowaniu oczywiście wcześniej to, co mam w tych kopertach, wypadło dla Was. Prosiłam o przesłanie dla tych osób, które wybiorą i potrzebują przesłania odpowiedniej koperty. Dobrze, to zaczynamy. Weźmiemy kopertę numer jeden, jak gdyby różową. Zobaczymy, co tam się dla Was kryje. Świetnie. Przepiękne karty. Przepiękne. Ja Wam pokażę. I zaraz będę mówić Wam o przesłaniu. Cudowna, zobaczcie. Moi drodzy, ci, co potrzebują przesłania z różowej koperty. Być może y, czujecie się w potrzasku na ten czas, y, być może macie związane ręce, zbyt dużo myśli, zbyt dużo niewiadomych, pułapka, jakaś forma ucisku, nacisku. Coś, co Was zatrzymuje. Być może są to Wasze wymysły, Wasze myśli męczące, nękające. Być może są to słowa innych, nakazy, wymagania. Tutaj jest powiedziane, że w większości jest to iluzja bycia uwięzionym w pewnych sytuacjach, przy pewnych osobach, w swojej głowie. To jest też tu kwestia braku odpowiedniej pewności siebie i nad tym by trzeba było popracować. Jest tutaj też obawa przed podjęciem jakichkolwiek działań, tak? Wymyślanie sobie tylu blokad, tylu przeszkód, tylu niewiadomych, tak? Za chwilę wchodzi strach, lęk. To jest wasza głowa ważna. Co mówią dla was, do was anioły?
Tu są anioły, słuchajcie, modlitwy intencji. To są iskierki, to są modlitwy, to są intencje, które dajecie. One zachęcają Was. My czekamy. Tu są aż trzy anioły na tej karcie. My czekamy, my chcemy pomóc. Poproś, wezwij, powiedz, w czym możemy pomóc, a my pomożemy. Być może nie od razu zobaczysz tą pomoc, ale poczujesz, pokażemy symbole. Postawimy na Twojej drodze sytuacje, okoliczności, ludzi. Tak? Natchniemy Cię być może w śnie. Być może usłyszysz pewien tekst piosenki. Być może zadarzy się coś, gdzie będziesz mógł się wyzwolić. Ale poproś, poproś, pomódl się jak umiesz. Zrób intencje, jakie potrafisz, wyśpiewując, mówiąc, myśląc. Tak? To, co chcesz dobrego dla siebie, jakiej chcesz pomocy. Zachęcamy w formie modlitwy, w formie intencji, palenia świec, tak? Z odpowiednimi potrzebami. My czekamy. Mało tego, słuchajcie, tu jest piękna karta. To jest piękna karta gwiazdy i spełnionych życzeń. Tu jest, tu są, tu jest magia pokazana. Tu jest magia, magia szczęścia. Słuchajcie, przepiękna karta spełniających się życzeń. Tylko musicie chcieć otworzyć się, wyjść z tych niewoli różnych, waszych wewnętrznych, tak, czy innych, narzucanych przez rzeczywistość. Piękna karta. Byście sięgali po to, co was uszczęśliwia. Byście prosili o pomoc w przyciągnięciu tego, przyciągnięciu do siebie szczęścia, szczęśliwych okoliczności, dobrych ludzi. To jest moc, to jest karta mocy. Przepiękna karta. Sięgajcie. Sięgajcie po dobro, miłość, obfitość na każdym poziomie i do tego zachęcają karty. Wychodźcie naprzeciw. Nie zapadajcie się w jakichś potrzaskach, żeby się już nie powtarzać. One czekają. Dziękuję bardzo jedynkom. Super przesłanie, treściwie, jasno, żebyście wiedzieli, co robić. List numer dwa z tej górnej półki, żółta koperta.
Rozumiem. Widzicie, też są piękne karty. Też pokażę, proszę. Tak, jedna. Może by, o, druga przepiękna karta gwiazdy. Tutaj jest Archanioł Jofiel. Zobaczcie. Coś pięknego. I teraz tak, moje drogie dwójeczki, karta uzdrowienia, tu jest anioł medycyny, ale medycyny w, w sensie i takim naprawdę y, normalnym jako medycyny, czyli uzdrowienia z chorób, z zaburzeń, z wszelkiego rodzaju e, tutaj konfliktów biologicznych. Ale to jest też uzdrowiciel duszy, więc tutaj jest zachęta do tego, by prosić o uzdrowienie, tak jak każdy z Was potrzebuje. Czy ciała, czy duszy, czy umysłu. Tak? Jest kwestia uzdrowienia, oczyszczenia i uzdrowienia pewnych rzeczy. Być może dzieciństwa, być może innych Waszych doświadczeń, wzorców, postaw, tego też, co wywołuje być może choroby, stresu, uzdrowienie. Słuchajcie, to też jest mowa, ten anioł mówi, że oprócz tego, że proście o uzdrowienie, tutaj też do uzdrowienia jest Archanioł Rafael, cudowny. Są do niego odpowiednie modlitwy. Zresztą ja też jak robię oczyszczenia indywidualne, to tutaj w intencji też modlę się o wsparcie do Archanioła Rafaela. Cudownie. Poproście, palcie świece zielone na uzdrowienie Was lub to też jest mowa być może kogoś z Waszego otoczenia, kogoś bliskiego Waszemu sercu. Trzeba go uzdrowić, trzeba mu pomóc, wesprzeć. Dlaczego? Macie też tutaj pamiętać, że w każdym z Was jest też uzdrowiciel, tak? Wy macie potężną moc uzdrawiania samych siebie, uzdrowia, uzdrawiania, przepraszam, też innych. Bo tak jak uzdrowicie najpierw siebie i przekażecie tą energię uzdrawiania dalej, tak? Możecie wspomóc nią, uzdrowić relacje, uzdrowić związki, uzdrowić swoją rzeczywistość. Tylko najpierw trzeba też zacząć od siebie, bo każdy z nas ma coś do uzdrowienia. Wielokrotnie jest to sporo rzeczy na wielu poziomach. Zastanówcie się nad tym, dwójki. I to jest możliwe. Dlaczego? Dlatego, że jest gwiazda, że chce do Was przyjść lub już może smakujecie tego. Szczęśliwy czas.
Chcę być wreszcie pozytywnie, dobrze. Chcę być optymistycznie. Tak? Niebiosa chcą, żebyście poprzez uzdrowienie zaczęli żyć tak, jak pragniecie, odczuwać to, co jest dla was najlepsze, czyli pozytywne emocje, dobro, miłość, obfitość też. Dlaczego? Zobaczcie, gwiazda to jest też, to jest równowaga, to jest szczęście, to jest gwiazda, to jest opieka z nieba i to są cudowne niespodzianki od losu. Ale nie możecie się blokować. Musicie być najpierw uzdrowieni, taka jest tutaj reakcja, lub uzdrowić kogoś w swoim otoczeniu też, żeby przyszło do was szczęście po prostu. Zobaczcie, tu są ukryte skarby. Piękna karta ukrytych skarbów. Coś, co jest w was, te potencjały, to, co możecie zrobić, tak? Bo od was zależy, jak będziecie też postępować. Czy będziecie działać miłością, dobrem, akceptacją, wybaczeniem? Czy kumulacją żalu, gniewu, pretensji, złości, podejrzliwości, kontroli? Same niskie energie, które co mogą do was tylko przyciągnąć? Hmm? Niepowodzenia. Potrzebne uzdrowienie, byście dosięgnęli tych ukrytych skarbów, być może, które są przed wami, ale czekają, ale też w was wewnętrzne skarby proszę, żeby wydobyć, wydobyć z siebie. To jest też coś, co, czego nie widzicie, a jest osiągalne. Jest osiągalne, a wy tego nie widzicie. Dlaczego? Bo wy jesteście w jakiejś chorobie. W jakiejś chorobie, która przykrywa, takiej mentalnej też, chorobie duszy, która przykrywa was, wam ogląd spraw, przykrywa wam to szczęście, dobro, to źródełko, to, czego możecie sięgnąć, a wy jesteście skoncentrowani, wy jesteście w chorobie, a macie wiele, wiele do osiągnięcia i do zdobycia. I to czeka. Świetnie. Po prostu. Tu jest też jeszcze namowa do tego, żeby też działać, żeby być kreatywnym, żeby być twórczym, słuchajcie. Żeby sięgnąć po swoje umiejętności właśnie, po swoje talenty. Obojętnie każdy z nas ma jakieś, jesteśmy czy obdarzeni przez ród też, czy, czy, czy sami sobie wypracujemy. Mamy, używajcie ich, pokazujcie je w dobrym celu i kierunku. Będą tworzyć skarby dla Was. Super, dziękuję dwójki. Piękne przesłanie. Chowamy i zobaczmy, co mają trójeczki.
Czerwona koperta. Mhm. Dobrze, pokażę Wam karty. Proszę. Tu jest anioł sprawiedliwości. Proszę. Siódemka ziemi, czyli pentakli. I proszę, jest anioł akcji. Słuchajcie, trójeczki, jaka tu jest sprawa dla Was? Otóż przesłanie jest od anioła sprawiedliwości, że cały czas jak gdyby ważą się tutaj wasza karma, długi, losy, uczynki, słowa. Budujecie tutaj sobie wszystko też, bierzecie to z poprzednich wcieleń, czy spłacacie długi, czy rozumiecie, że je spłacacie. Być może czujecie się niesprawiedliwie w tej chwili, w pewnej sytuacji, ale tak naprawdę oceni ktoś inny. Macie kierować się dobrem, szlachetnością, wdzięcznością, wsparciem dla innych. Macie pamiętać tutaj, to jest miecz, symbol słowa oraz gałązka to jest symbol ziemi, uczynki. Mają potężną moc. One budują już tą sprawiedliwość i to, co przychodzi do Was, też karmę. Uważajcie, co kreujecie w głowie, słowa, myśli i jak działacie, co pokazujecie, bo anioł mówi też, co robisz dobrego, ono wróci, co złe również wróci. Być może nie od razu, być może za jakąś chwilę, być może w przyszłym wcieleniu, tak i owszem, też będziesz musiał odrobić. Niemniej jednak te wszystkie energie nie znikają. To jest w Twoim potencjale. Zadbaj o tą sprawiedliwość. Dla siebie również. Być może trzeba, słuchajcie, na szali postawić pewne rzeczy w swoim życiu w tej chwili. Tak? Być może trzeba dobrze to wszystko ocenić. Też sprawiedliwie. Rozumnie. Zobaczyć, ile wy wkładacie w jakieś relacje energii, w związki, jaką energię wkładacie, a jaką otrzymujecie. Czym to jest spowodowane? Może to jest działanie karmy? To są wasze zapisy duszy. To też należy zrozumieć. I co robić z tym dalej?
Hmm? Jeżeli nie wiecie, to ja zapraszam, obliczę też matrycę osobista, to pomoże. Zobaczycie, jakie są zadania, czym jesteście też obciążeni, ale to jest ważne. Jest też ważna, ważny poziom sprawiedliwości u Was w życiu. I teraz słuchajcie. Siódemka ziemi. Niektóre z Was, tutaj też jest taka energia, czują ciągle jakąś niesprawiedliwość, że tak, coś ci się dzieje nie tak, coś nie w tą stronę, ludzie nie tacy, spotykacie może ciągle nie, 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 nie takie osoby na swojej drodze. Tak, tylko siódemka ziemi też mówi, zastanów się dobrze, co ty siejesz, co ty dajesz, co ty robisz, a może jesteś na tyle bierny, że nie robisz nic, a chcesz wszystkiego. Jak się starasz? Jak pielęgnujesz to wszystko, co chcesz podarować innym, co chcesz, żeby wróciło? Być może jesteś zniechęcony. Być może ciągle jesteś w jakimś zamartwieniu. Być może frustrują cię i denerwują cię przestoje, zatrzymania, nieodpowiedni czas, coś za wolno, coś nie w tą stronę. Ale czy weryfikujesz też swoje działania? Weryfikujesz swoje plany w zależności od okoliczności? Jak o to dbasz? Czy jesteś elastyczny w swoich działaniach? Czy umiesz się dostosować? Czy umiesz zaoferować coś innego? Zmienić? Zamiast z uporem trwać przy czymś jednym? Może czas wyjść też poza schematy. To jest też nauka cierpliwości, słuchajcie, tutaj dla Was. Też jest ważna. Ale tu jest głównie też pokazany anioł akcji. Masz uczestniczyć w swoim przeznaczeniu. Nie wszystko masz takie wpisane przez los, żeby się temu poddać. Nie masz być bierny. Masz działać, bo masz wiele możliwości. Masz transformować nawet tyle razy, ile trzeba. Masz transformować siebie i swoją drogę. Tak? Masz prosić i masz działać. Tak? Masz zmieniać. Masz kreować. Nie poddawać się biernie temu, co jest. Też tej niesprawiedliwości, którą czujesz wewnętrznie. Zmieniaj. Zmieniaj. Jak jeden ogród nie przynosi plonów, Czas może założyć inny ogród, ale trzeba działać. Nic jakby samo też się nie wydarzy. Nie wszyscy mamy wpisane cudowne odmiany, tak? Bez naszego udziału jest coś też takiego, natomiast nie wszyscy. Tu trzeba innych planów, innych mm, typów działań, słuchajcie. Być może trzeba podpatrzeć, jak te ogrody działają u innych, jeżeli są obfite. Hmm? I podpatrzeć, ale na pewno działać, transformować, zmieniać. Nie bać się też. Nie bać się. Po prostu. Cudowna energia. No, bardzo. Uczestnicz w swoim przeznaczeniu, to jest ważne. I pamiętajcie, żeby, słuchajcie, dawać jednak tą obfitość, a nie godzić się albo dawać też wewnętrzne przyzwolenie na miernotę, też jakiś ból. Bo pewne rzeczy odrabiamy, pewne rzeczy spłacamy, one nie mogą trwać wiecznie i w nieskończoność, słuchajcie, tak? Ale od Was, dużo od Was też zależy. Macie wolną wolę. Przypominam, kochani. Okej. Piękne też przesłanie, bardzo transformujące tutaj, super, o wielu możliwościach. Dziękuję bardzo. Listy z górnej półki. Mam nadzieję, że wielu z was, z Was się przydały i dadzą tutaj do myślenia, tak? Wszystkiego, co najlepsze dla Was. Pozdrawiam. Pa, pa.